Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
A bilety mamy, pokażę, żeby nie było. Cieszę się, że jada, bo dawno nie byłem na wyjeździe, więc jest...
Pamiętasz kiedy ostatnio?
Mój ostatni wyjazd to było do Poznania. To żegnaliśmy trenera Waldemara Fornalika, co przegraliśmy chyba trzy zero albo więcej.
Ej, to było sto pięćdziesiąt lat temu.
Nie, czemu?
O!
Cały Mikołów.
Cały Mikołów on tour.
Pozdrowienia do całego Mikołowa.
Jak żeście urlopy pochytali w robocie?
No niektórzy wolne normalnie, niektórzy emeryci.
Niektórzy, niektórzy szefowie <laughs> że sami decydują.
Tak, niektórzy szefowie, także spokojnie.
No.
Asceto, ale najważniejsze są trzy punkty dzisiaj.
Jak się do...
Tylko, tylko to mnie interesuje i nas wszystkich, te cztery stówki wiary.
Jak się chce, to się do. Tak jest, dokładnie. I no...
Ja na przykład sobie wziąłem dwa dni aż wolnego, nie?
No to, to trzeba.
Fana, fanatycy...
Kurwa, nie ty jeden!
No nie, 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 do, nie do rady, żeby obtyrać w dwanaście godzin, nie?
No nie, nie, nie.
Nie do rady.
Nie, łącznie do miesiąc, kurwa, jak wygrają.
A nawet i tydzień. Bo dwadzieścia sześć.
Co to za misie? Wlepakaj te misie. Komu to, komu to będziesz wiózł te misie?
Kurde, nie nagrywaj.
Ale do Chojnic to wieziesz.
Ja do Chojnic, nie?
Masz tam jako frelka na pewno w Chojnicach.
Nie, no nie, nie aż tak, nie?
Nie, <laughs> aż tak nie. Na razie tylko koleżanka.
Ja mam dzisiaj bad face day. Nie wyspałam się.
A ty co robiłaś w niedzielę wieczorem, że się nie wyspałaś?
<laughs> Odpoczywałam.
Po, po, po sobocie, tak?
Po sobocie, bo w sobotę byłam w pracy. I w piątek, i w czwartek, i w środę.
No myśmy chyba tutaj koleżanki nie przedstawili, prawda?
O nie, myślałam, że się uda bez. <laughs> Cześć, jestem Jagoda i się tu pracuję od marca.
I sobie tu pracujesz od marca. Jak ci się pracuje od marca tutaj?
Bardzo dobrze, cudownie jest.
Mhm.
Praca życia.
A skąd jesteś?
O Jezus, y, jestem z Sosnowca.
Dobrze, grubo, grubo!
Ale, ale nie, no.
Ale od, od dziecka kibicujesz ruchowi, urodziłaś się z niebieską krwią i z niebieskim sercem, prawda?
Nie, nie, ja się urodziłam w Chorzowie, ale mieszkałam długo w Sosnowcu, ale, ale wróciłam. Wróciłam, także
No różnie te drogi życiowe się ludziom, że tak powiem, łączą.
inaczej być nie mogło. <laughs>
No to dobrze, ale dobrze, że jednak tu ciągnie gdzieś tam.
Tak.
A co zdecydowało, że podjęłaś tutaj pracę?
Y, no miłość do klubu, nie? Wiadomo, od zawsze.
Wiadomo.
<laughs>
Jaki masz kolor oczu? Niebieski?
No, pazurki niebieskie.
No to dobrze.
No tak, wiadomo.
Paznokcie niebieskie, widzisz, urodziłaś się z nim. Stefan ma się...
A ja mam biały, my mamy taki, wiecie.
Niebiesko-białe. Widziałeś, ona się, ona się urodziła z niebiesko-białymi paznokciami, Stefan.
Marku, jesteśmy przed wyjazdem do Chojnic. Rozumiem, wybieracie się.
No, wyjazd rzecz święta.
Co ty czujesz w kościach?
Ja w kościach czuję to samo niezmiennie od lat i cieszę się, że, że to się udaje urzeczywistnić, czyli czuję walkę o zwycięstwo w każdym meczu. Jak się czasami niektóre osoby zastanawiają, o co my gramy, po wygranym gramy o awans, po przegranym, że odpuszczamy awans, to ja chcę powiedzieć jasno, że to jest taka drużyna i fantastycznie, że, że taką drużynę mamy, która zawsze gra o zwycięstwo. A co z tego wyniknie? Tego ani ty, ani ja, ani nikt, Bóg Święty, Bóg Święty nie wie, ale jak będziemy wygrywać, to niewątpliwie coś z tego będzie. I tylko, tylko i aż tyle. W każdym meczu gramy o zwycięstwo.
No, siemanko, cześć.
Cześć. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak się nazywasz?
Ruslan.
Ruslan?
Ruslan Zubkov. Yes, now go to single contract uh, after wait uh, for the game.
Hmm, to cong- congrats. Uh, where are you from?
Thank you. Ukrainian.
Ukraine?
Yes.
Uh, city?
Odessa.
A, okej. Prezesie, nasz nowy zawodnik za chwilę.
No tak, tak, tak.
No to fajnie, że się udało. Podobno trener chwalił.
No oczywiście, no, my też oglądaliśmy go już tutaj yy, parę ładnych dni i, to, i mówię, na pewno chcę pomóc, a mówię, to jest wzajemna pomoc mi się wydaje będzie, tak?
Mhm. Mhm.
Tak,
<laughs> No.
Co, co czujniejsze oko mogło zauważyć, gdzieś tam w kulisach się tam
tak, yes.
<laughs> Przyczaił, przyczaił, przyczaił.
przypadkowo Ruslan trafił.
No, za duże łydki, bo ich było go widać od razu. <laughs> Ograny zawodnik dobry, także tutaj myślę, że też wzmocni jeszcze też tą konkurencję naszą, bo też dużo gdzieś tam było problemów teraz w linii obrony, nawet trzech zawodników nam się gdzieś wykrzaczyło w czasie jednego meczu praktycznie, także no, musimy się tutaj trochę też zabezpieczyć, żeby, żeby być gotowym na, na wysokie cele.
Mhm. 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 No to elegancko. No to co, podpisujemy i jadymy do Chojnic.
No oczywiście, no nie ma, nie za... Indianie odpoczywają w biegu.
Marcin, ty też obserwowałeś tutaj Rusłana? Jak go możesz ocenić?
Oczywiście, że tak. Ja oceniam bardzo pozytywnie, natomiast moje zdanie nie ma kompletnie znaczenia. <laughs> E, liczy się to, co mówi trener. Trener jest na tak, więc, e, więc się nie zastanawiamy. Sytuacja jest jaka jest, my się cieszymy, że możemy pomóc, ale też przede wszystkim dbamy o dobro ruchu, więc uważam, że to jest, że to jest dobry ruch, dobry krok dla nas. Rusłan ma ogromne doświadczenie, pasuje do koncepcji trenera, więc nie zastanawiamy się, tylko podpisujemy i, i cieszę się, że do nas dołączy w tym ostatnim momencie tak naprawdę.
Gratulacje. My pomożemy tobie, ty nam.
Dobrze.
Nie?
Tylko zwycięstwo Asceto.
Roby, cieszę się na wyjazd.
No i no.
No właśnie, tu przypominamy, że mecz z K K S-em Kalisz nie o piętnastej trzydzieści, tylko o której?
O osiemnastej.
O osiemnastej musisz zmienić i...
Witam was serdecznie i zapraszam, kiedy trener wreszcie dojedzie.
No widzieli, bo nie wiedzieli, na czym to jest odprawa, nie?
A tu po śląsku, po śląsku, to dobrze, do, dobrze słychać.
Ja no po śląsku się tu gada.
Bardzo dziękujemy tutaj, panie Arturze, za y, uczestnictwo w naszym programie.
Nie ma, nie ma problemu, nie ma problemu.
Czas za Fajnie wyszło?
Fajnie wyszło? No, to dobrze, no.
No. Jak tam u was morale?
No dobrze, no. Szykujemy się na mecz.
Jak, jak czujesz, jak to będzie takie głaskanie się raczej defensywnie?
Nie, to ciężko powiedzieć, no. Na pewno, na pewno będzie ciekawy mecz, no.
Mhm. No.
Jest ważny przede wszystkim, no to zobaczymy.
Szkoda, że w poniedziałek, ale mimo to widzę mobilizację z kibiców z obu stron, mimo wszystko naprawdę solidne.
Tak? Z ruchu przyjeżdża dużo kibiców.
No około czterech stówek, więc myślę, że to, tak na poniedziałek godzina
A, no No to na pewno dobry wynik, no.
Fosa, Wiesz, że ty tu jest na zdjęciach, ty tu jest opie legendy.
Siema.
Zobacz sobie, zobacz sobie, zobacz sobie, zobacz sobie. Masz
Widzisz?
Co tam zostało? No, siemanko, siemanko. Ja ci winszuję.
Dziękuję bardzo.
Najlepsze życzenia.
Już żeś pisał.
No, ale wiesz, jak jeszcze raz na żywo, nie? To co
Dziękuję bardzo. Dziękuję tobie i wszystkim, którzy, którzy pisali.
Dużo dostał tych życzeń.
Bardzo dużo.
Sobie na zdjęciach.
Właśnie, kurde, jeszcze nie przeglądałem.
Zobacz sobie, zobacz sobie.
Okej.
Pierwsze lepsze tutaj, zobacz. Zobacz, jak się cieszy.
Oby się dzisiaj też tutaj cieszy, nie?
No i to zobacz, to jest przeciwko G K S-owi Katowice, jak Chojniczanka wygrała, więc dobrze.
Żeśmy się dzisiaj też tak cieszyli.
No. Mecz wysokich emocji.
No na pewno, na pewno będzie fajny mecz, się zapowiada.
Mhm.
Telewizja, wszystko.
Byłeś tu kiedyś?
Nie, pierwszy raz.
O,
ja pierwszy raz zwiedzam te tereny dopiero. No ale myślę, że dobrze zapamiętam.
Oby, Oby udany debiut.
Dokładnie, dokładnie.
No nie mogę ciebie nie, za nie zahaczyć w Chojnicach.
No.
Słuchaj, no jak ty się tu czujesz? Ty znasz troszkę to boisko, te tereny.
No, no długo nie byłem, no. Dobrze się tu czuję.
Długo nie byłeś, a na zdjęciach żeś w galerii jest.
No, jest, no, może przypadkowo gdzieś tam w tle, widzisz, się napatoczyłem. Nie no, trochę meczu wygraliśmy, więc, więc siłą rzeczy ta radość po bramkach też musiała być uwieczniona.
mhm. No.
No, miałem lepsze okresy.
To były te czasy, co z Legią graliście w Pucharze Polski?
Tak, tak, tak. No, dokładnie. Akurat dobry mecz zagraliśmy, przegraliśmy jeden zero.
Mhm.
Ale, ale no, Legia była, myślę, dużo mocniejsza niż teraz.
Mhm.
trzy jeden dla nas.
Ja tak, ja postawiłem trzy dwa. Dla nas. no.
Ja to samo.
Tak? A to źle świadczy o obrońcach, słuchaj.
Nie. Po prostu fajny mecz, wiesz, Dla widowiska, sporo bramek.
mhm.
Takie trzy dwa, wiesz, emocje w dziewięćdziesiątej, mokry z karnego. Tak Tak to widzę.
mokry z karnego, ja?
Już z nim gadałem, wiem gdzie uderzy, wiesz?
Mhm.
Tylko teraz Niedobrze tego nie puszczasz teraz, wiesz, bo podsłuchują to jeszcze.
Tylko niech będzie karny.
<laughs>
Spokojnie, liga jeszcze jest długo. Sporo meczów zostało, wszystko idzie nadrobić.
Jasne. Dekulej dzisiaj?
Swoje.
Swoje.
<laughs>
Tam, obok, obok szkatuły, tam, po lewej.
Pierwszy kibic na sektorze gości przez stronę gospodarzy.
Tak, cześć.
Co to za historia tutaj się wiąże?
Wiesz co, akurat tak, że połączyłem e, przyjemne z pożytecznym, więc pracę i mecz o zwycięstwo ruchu.
Mhm. No właśnie, bo nie promujemy tutaj, bo wiadomo, tutaj pan jechał sam, sam.
Tak, tak, tak.
Indywidualnie tego nie popieramy. Ale właśnie dlaczego nie z grupą?
Jasne. Wiesz co, bo muszę mieć samochód, bo ja zostaję na trzy dni po prostu, dlatego.
Mhm. A, czyli praca, udało się to wszystko tak łapać, że <laughs> praca w Chojnicach.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak, także
To jest życie. Ułożone pod terminarz.
<laughs> to prawda.
Panie trenerze, to jakiś rytuał?
Tak, od dwudziestu lat sobie tak chodzę po boisku.
I co, przynosi to szczęście?
Spokój.
Spokój. No właśnie, panie trenerze, jakiego pan się meczu spodziewa?
No myślę, że to będzie mecz na szczycie.
Tak, z prawdziwego zdarzenia?
Pełną gębą.
A wcześniej jakieś coś wspólnego z Chojniczanką było, czy to właśnie teraz dopiero się tak temat otworzył przy podjęciu posady?
Pierwszy raz, pierwszy, pierwszy romans z Chojniczanką.
Pierwszy romans. Ja nie chcę, nie chcę życzyć, żeby to był udany romans.
No właśnie, no właśnie.
Wiecie, że walczycie o posadę jednego człowieka, o pracę, bo szef mu napisał, że da mu wolne, ale pod warunkiem, że ruch wygra.
Widziałem, wi widziałem, widziałem. Dlatego nie powinniśmy go zawieść dzisiaj.
No i jeszcze jest jeden kibic, który jedzie tutaj na rowerze.
Przyjechał już. Roz rozmawialiśmy z nim, więc tym bardziej dzisiaj trzeba się spiąć i, i wygrać dzisiejszy mecz.
Przyjechał już, tak? No to to jest po prostu... No. Dla tych ludzi wszystkich. Dobra, nie przeszkadzam.
Dokładnie.
Powodzenia, panowie. Bielu, co cię tam, co, czego słuchasz?
Myślałem, że jak tyłem pójdę, to...
Ty, nie, tyś kiedyś na rekordzie Bielsko-Białego dość, że jakiegoś Okiego słuchałeś.
Nie, teraz jakiś tam Kizo się przewinął.
Kizo? Który Kizo? Nie, nie masz zamiaru się smucić? Czy...
Nie, teraz chyba formę słuchałem.
Mhm. No jak Bielu u ciebie? Menta, mental, morale.
Ja myślę, że może mnie zapytać o to po meczu, wiesz?
No ale przed meczem muszę mieć też materiał sobie, wiesz jak, bo to zawsze podkładka. Jak wygrocie, to to będę mógł puścić, jak przegrocie, to oczywiście muszę ciąć.
Znaczy, mogę teraz powiedzieć i zachować się jak chcę, a ty w zależności od wyniku to puścisz, tak?
Tak. Tak.
Nie wiem, no, ale ja też taki nie jestem, żeby się potem skakać jak głupek.
Czyli, że jest skromny.
Spokojnie.
Mhm.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Nam się zawsze grało lepiej z tymi drużynami, które też próbują grać, a się nie murują, nie?
Mhm.
Więc mam nadzieję, że będzie dobry mecz, no i że po końcowym gwizdku się pocieszymy trochę.
Już dawno nie było takiej licznej.
Chyba, chyba Legia na pucharze.
Oj, to dawno, nie?
Nie.
A pana jaka godność?
Michał Sagrol.
O, no ja na pana poluję! O, jak miło spotkać to.
<laughs> Równie również.
Popularny Twitterowicz, tak? Tutaj jakieś cięte, cięte riposty.
No tam taki tam, taki tam.
Skąd się ta popularność wzięła w ogóle, proszę powiedzieć?
Skąd? Nie wiem, chyba ją wyssałem z mlekiem matki. <laughs>
Ja myślę, że z ciekawostek, ile Robert Lewandowski musi strzelić jeszcze bramek.
Tak.
Tak.
No to, to wiadomo, to cała Polska wie.
Coś tam o znachorze, jakiś znachor leci dzisiaj, czy nie?
O, co tydzień, nie, dzisiaj nie. Dzisiaj mam nadzieję, tu jakiś poleci. <laughs>
No dobrze, to jakiego meczu się spodziewamy?
A wy, no jakiego, no na pewno wyrównanego, dużo walki.
Mhm.
Myślę, że nie będzie jakiegoś odjazdu, powiedzmy, że zaraz ktoś tu zero dwa, zero trzy wyjdzie. Myślę, że jeden gol w tom albo w tom, tak?
Mhm.
Remis, remis raczej dla was nie będzie jakimś super wynikiem, bo tu raczej przejechaliście pełną pulę, myślę.
No tak, remis dla Chojniczanki będzie dobry, tak, no bo wtedy bezpośrednio gdzieś tam...
Remis dla Chojniczanki będzie, aczkolwiek patrząc na to, w jakim jest gazie Chojniczanka, no to myślę, że ich też taki remis, powiedzmy, w, w ostateczności pewnie przyjmą, ale a Ruch to wiadomo musi wygrać, tak, żeby, żeby trochę podgonić. Tym bardziej, że nam jeszcze dojdą trzy punkty za walkover za, za Bełchatów, tak? A wy, a wasz, a wasz ten, a was, <laughs> ci brunatni tam wam trochę napsuli krwi, nie?
No właśnie, a my, my niestety oczywiście, nam zawsze jak wiatr w oczy. No, absolutnie tak. No to nic, była okazja być w jakichś kulisach już, czy to będzie debiucik?
Eee, chyba debiut.
<laughs> Debiucik, no to pięknie, to bardzo się cieszę, że było...
Dobrze, ani razu nie powiedziałem jo, jest, jest, jestem z tego bardzo dumny, bo zawsze żona na mnie krzyczy, że mówisz jo i wtedy jak, jak taki wieśniak skaczą.
Jo, jo.
Jo.
Bo tak dzisiaj jest stawka po, no, potrójna nawet. Przyjechał kibic na rowerze, drugi kibic...
Jak kibic na rowerze?
No naprawdę, kibic na rowerze przyjechał tutaj z Chorzowa.
Tak? Mhm.
Drugi kibic powiedział, że szef mu da wolne pod warunkiem, że Ruch wygra, jak nie to do zwolnienia.
O kurde.
Ja nie chcę tu rzucać presji, dlatego to trenerowi mówię. <laughs> Ale no, to są na, naprawdę poważne rzeczy się tu dzieją.
No, ale to już jest poważny argument.
No i jedzie ponad trzysta osób.
Bardzo poważny. Ale jak na rowerze? Kiedy on wyjechał?
No wczoraj. To jest wyjadacz, oni już niejednokrotnie na rowerze byli, ale...
Tak?
No kozak, kozak gość.
No, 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 no.
Pozdrawiamy go serdecznie z tego miejsca.
Pozdrawiamy serdecznie, bo to... A ilu kibiców?
No ponad, ponad trzysta, ja myślę, że około czterysta osób będzie, więc jak na poniedziałek o godzinie osiemnastej to jest bardzo dobry.
Kurde, poniedziałek, drugi koniec Polski, no.
To jest trzysta wniosków o zwolnienie.
Już nawet trzysta wniosków.
<laughs> trzysta urlopów.
Mecz na szczycie.
No telewizja tak ustaliła ten poniedziałek, no. Tyle urlopów musi być.
To dobrze chyba, to chyba dobrze, no. Ekstraklasa dzisiaj nie gra, także, także kibic usiądzie i będzie oglądał wielkie widowisko.
Wszystkie oczy skierowane na Chojnice, tak?
Wczoraj były dwa fajne hity, derby Rzymu i, i później klasyk w Hiszpanii.
Tak, tak. Zaskoczyły te oba.
Oba jednostronne, więc mam nadzieję, że dzisiaj ten klasyk drugoligowy u nas nie będzie jednostronny, że będzie wymiana ciosów i padnie pięć goli, będzie trzy dwa, ale nie powiem dla kogo. Nie powiem.
Ja tak, ja tak powiedziałem. Też nie powiem dla kogo, ale chyba się każdy, chyba się każdy domyśli.
Tak? A ja wiem. <laughs>
Czeka się na takie mecze. To jest taki czas, taki moment w tej lidze, że już te spotkania, no tak jak my u was byliśmy, tak to jeszcze był początek ligi, ten margines błędu był dużo no, większy, tak? No my mieliśmy gorszy moment po meczu z Ruchem Chorzów, wy mieliście lepszy moment, teraz ta sytuacja się odwróciła, zobaczymy jak dzisiaj.
No właśnie.
Pamiętam, jak byłem u was, to tam dużo krzyczałem właśnie o tym, że po zwycięstwo, po zwycięstwo, niestety się nie udało. Dzisiaj mam nadzieję, że w końcu to zwycięstwo Chojniczanki będzie.
W miniony czwartek w wieku niespełna siedemdziesięciu dwóch lat zmarł Piotr Drzewiecki, legendarny piłkarz Ruchu Chorzów, reprezentant Polski. Z niebieskimi zdobył trzy tytuły mistrzowskie w latach siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt dziewięć oraz Puchar Polski w roku siedemdziesiątym czwartym. Łącznie w barwach Ruchu rozegrał dwieście siedemdziesiąt cztery mecze.
Dziękuję bardzo za życzenia i tak samo wesołych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia.
Dzięki, dzięki, dzięki bardzo. Jak, jak zdrowie, jak zdrowie?
No i no, jadę dzisiaj akurat zaraz przyjedzie, a przewóz po mnie jada na sztralterapia, wiesz?
Aha, aha. Tutaj od całego klubu życzenia zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, także, bo to jest najważniejsze.
Dzisiaj.
Także spodziewaj się paczki od nas jak, jak zwykle, tradycyjnie.
No, dziękuję bardzo.
I, i, i myślę, że się na, spotkamy następnym razem na ruchu już w zdrowiu, na spokoju, nie?
No, byłoby dobrze.
Ja? No, <laughs> mam nadzieję na wygranym szpilu jeszcze. <laughs>
Pozdrowienia do kolegów, nie? Tam.
Dzięki, dzięki bardzo. Dzięki, pozdrawiam cały klub. Tak.
Dziękuję Państwu bardzo.
Snajper, ja ci serdecznie gratuluję, to już na całą Polskę poszło.
Dzwonili już ludzie, także szału.
Tyś faktycznie na kole tu przyjechał? To wiele kilometrów.
Łącznie pięćset piętnaście rzek zrobił w dwa dni.
Wracasz też na kole?
Nie, nazad już autobusem.
No ale to i tak.
Niestety jutro do roboty, nie, to...
No to musisz zdążyć. Nie no, ale szacun, bo to jest fenomen, nie? To aż się nie chciał wierzyć.
<laughs> A tam, lajtowo, lajtowo.
Myślałem, że tam aż nie pójdziesz na to, ale...
Nie no, pogoda też dopisała, to przede wszystkim pogoda, nie? Nie leje, no to idzie, idzie jakoś wygrać.
No a to jakimi trasami? Jakimiś bocznymi, jakimiś lasami, czy jak, jak to tam?
Tak jak mapy Google pokazały, i dwudziestką piątką, i lasami, przez pola. Różnie było.
No to jeszcze, że chciałbym szacunek, snajper, bo to jest wyjątkowy wyczyn.
Dzięki.
Na Chojnicy.
Aha, set. Tak jak się ma taką jedną, to trzeba strzelić.
No trudno, ważne, że punkt chociaż.
No.
Dziękuję.
Ja komu?
Dobra, dawać panowie. Podziękować kibicom i kupcom.